Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam taką stertę maluszków, także będziemy testować zdrapeczki po 2 zł oraz za złotóweczkę. No i co tu mamy? Mamy kasę wpada, mamy super trzynastkę, super siódemkę, pensję oraz tą miętową kasę. Za złotóweczkę mamy dwie koniczynki oraz dwa razy uśmiechnij się. Także mamy tutaj całą stertę maluszków. I co? Będziemy tutaj sobie testować. Także weźmy sobie może najpierw tą uśmiechnij się i sprawdzimy, czy coś tutaj się uda wygrać. I szukamy trzech takich samych symboli. A mamy tak, cytrynkę, ananasa, klapeczka, niżej mamy wodę, klapeczka po raz drugi, no i torbę. Także niestety mamy tylko dwa klapki. Teraz weźmy sobie może tutaj koniczynkę i szukamy oczywiście tej koniczynki bądź dwóch. A mamy tak, klucz, rybkę oraz wiewiórkę. Dalej mamy ślimaka, podkowę oraz drzewko. Więc niestety koniczynki nie ma. A ile można było wygrać? Uuu, główną wygraną, no kurczę. Ale bym skakała chyba tutaj z radości, jakbym znalazła tą koniczynkę. Dobra, weźmy sobie teraz kolejną koniczynkę. Sprawdźmy od razu. I co tu mamy? Wiewiórkę, ślimaka i podkowę. A na dole mamy rybkę, wiśnię, no i klucz. A tu ile było? No tu była dyszka. Ale niestety nie dla nas. I co tu mamy? Kolejną uśmiechnij się. I szukamy trzech takich samych symboli. Mamy kapelusz, ananas oraz klapek. Niżej mamy wodę, palmę, no i drugą wodę. Także niestety zdrapeczki za złotówkę się nie popisały. Sprawdźmy, jak wypadną te za dwa. Czy coś tu się uda w ogóle wygrać? Mamy 39 i 24. Mamy tak, 38, 28, 11 i 47. A niżej mamy 52. O, i mamy 39. No zobaczcie, super. 41 i 58. No to sprawdzamy, co mamy pod 39. No mamy zwrocik, ale fajnie, bo odcinek nie będzie pusty. Lecimy teraz do pensji, nie mega pensji, z numerkiem 66 i sprawdzamy nasze wygrywające liczby. I mamy tak 18 oraz 35. No to szukamy. Mamy pierwszy napis pensja.
Mamy szóstkę, 22 i mamy 35. Zobaczcie, no super. Czyli te za dwójeczkę fajnie tutaj się spisują. I na końcu mamy 19. No to sprawdzamy, co mamy pod 35. No i mamy zwrocik, więc super. Dwie zdrapeczki za 2 zł na razie wygrały. Przejdźmy teraz do super siódemki. No i szukamy siódemeczki czarnej bądź czerwonej. A co tu mamy? Mamy 8, 3, 2, 4, no i 5, także pierwsza zdrapeczka za 2 zł tutaj już nie wygrała. Kolejna to super trzynastka. I szukamy sobie tutaj trzynastki. A mamy 42, 17, 37, no i 56. Także kolejna tutaj za 2 zł również nie wygrała. No i ostatnia, czyli kasa wpada. I szukamy pliku bądź takiego sejfu. A mamy tak, jabłuszko, mamy dzwon, podkowę, wiśnię oraz truskawkę. I drugi rządek. Co tu mamy? Mamy banany, mamy pierścionek, gwiazdkę, koronę, no i serduszko. Także na wkład tutaj, ile tu było? 10, 14 zł. Z tych wszystkich maluszków wygrała pensja oraz miętowa kasa, w których mamy zwrocik, czyli z 14 mamy 4, więc dyszka w plecy, ale mamy 4 zł na pomnożenie, także mam nadzieję, że kolejne maluszki za te 4 zł wybiorę jakieś szczęśliwsze i przyniosą większe wygrane, ale takie maluszki też jest fajnie podrapać. W nich też się zdarzają naprawdę spore wygrane, także będziemy oczywiście szukać dalej. Także co, kochani, dziękuję Wam bardzo oczywiście za oglądanie, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, do lajkowania i trzymajcie kciuki za kolejne odcineczki. Buziaki, pa pa!